Angielska Premier League jest taką ligą, do której albo pasujesz, albo nie. Przekonało się o tym wielu napastników, o których opowiem w dzisiejszym odcinku. Zdecydowanie najświeższy z wszystkich przypadków. Obiecujący hiszpański napastnik po półtorarocznej przygodzie w Premier League zszargał swoją renomę. Mimo zaledwie dwudziestu sześciu lat na karku Morata w swoim C V może pochwalić się grą w La Lidze, Serie A oraz w Premier League. Zdecydowanie najgorzej radził sobie na Wyspach. W Juventusie był bardzo ważną postacią. Być może nie strzelał gola za golem, ten obowiązek spoczywał głównie na Tevezie, jednak w przypadku Moraty bardziej liczyła się waga jego trafień. Hiszpan strzelał w samych ważnych spotkaniach, czy to w obydwu półfinałach Ligi Mistrzów z Realem, czy to w finale z Barceloną, czy przeciwko Manchesterowi City na Etihad. W ekipie królewskich, choć nie dostawał zbyt wielu szans, również często znajdował drogę do siatki, o czym przekonała się między innymi Legia Warszawa. Całkowicie zawiódł jednak w Premier League, przez co jego renoma znacząco spadła. Nie od dziś wiadomo, że Falcao ze swojej kariery mógł wycisnąć znacznie więcej. Jego problemy z agentami, którzy skierowali go między innymi do Premier League, sprawiły, że Kolumbijczyk nie przeszedł do legendy. El Tigre w czasach gry dla F C Porto czy Atletico Madryt siał spustoszenie w szeregach rywali na poziomie obecnego Krzysztofa Piątka. Momentem, w którym zachwycił się nim cały świat, był mecz Superpucharu Europy z Chelsea, w którym ustrzelił hat-tricka. Zarówno jego wypożyczenie do Manchester United, jak i do The Blues okazało się być stratą czasu. Dopiero w Monaco odbudował swoją formę. Transfer Szewczenko do Chelsea wydawał się być ruchem idealnym. W tamtym czasie nie było większego gwaranta goli od Ukraińca. W naszym kraju Szewę głównie pamięta się z uwagi na niewykorzystanie decydującego karnego w finale Ligi Mistrzów dwa tysiące piątego, dzięki któremu Jerzy Dudek stał się bohaterem i wzniósł Puchar Ligi Mistrzów. Dla Rossoneri Szewczenko to jednak niekwestionowana legenda. Wydawało się, że po transferze do Chelsea napisze nową historię w dziejach Premier League. Niestety, czterdzieści trzy miliony euro wydane na tego gracza poszły na marne. Okazał się być jednym z największych rozczarowań w historii klubu ze Stamford. Fernando Morientes był napastnikiem ogromnego kalibru. Jego epizod na Wyspach okazał się być jednak totalną klęską. Hiszpan trafił do Liverpoolu, gdzie zatracił skuteczność, głównie ze względu na błędną decyzję trenera Rafy Beniteza. Kazał on bowiem występować Morientesowi obok Petera Croucha. Zawodnicy ci zupełnie nie potrafili się dogadać na boisku.
Morata i Morientes to nie jedyni hiszpańscy napastnicy, których przerosła gra w Premier League. Roberto Soldado trafił do Tottenhamu za trzydzieści milionów euro po fenomenalnym sezonie, w którym dla Walencji ustrzelił trzydzieści bramek w czterdziestu sześciu spotkaniach. Hiszpan był jednym z zawodników, którzy przyszli, by zniwelować straty po odejściu Garetha Bale'a. Soldado już w swoim premierowym sezonie w angielskiej ekstraklasie zdobył w dwudziestu ośmiu meczach tylko sześć goli, z czego cztery z rzutu karnego. Na dziś to już wszystko, jednak chciałbym Was zaprosić do subskrybowania kanału, a pełnoletnich widzów do odwiedzania grupy Zawód Typer, największej typerskiej grupy w Polsce na Facebooku, na której możecie dyskutować na tematy związane z piłką oraz obstawianiem konkretnych meczów. Do zobaczenia!